Czasami ich najeżdżamy, ale jest nas tak mało, że nie możemy utrzymać zdobytego terenu długo. Ale to i tak jest bez znaczenia. My chcemy jedynie, aby zostawiono nas w spokoju, aby zbudować naszą republikę. Oraz szczurzą gwiazdę. Oczywiście, ją też chcemy. Pięknie. I co tam? Aha. Okej, tylko pogadać można. No dobra, w takim razie na razie znikamy stąd. A właśnie, zróbmy jeszcze przegląd, jak to wygląda. Mamy cztery baryłki z paliwem i jeszcze dziewięć zapasów. No to z zapasami jest spoko. Terror dwadzieścia dziewięć. No, już zaczyna być znaczący. <laughs> Nie widziałem nigdy dużego. Ciekawe, co się wydarzy. Tak czy siak, skoro mamy mało paliwa, tutaj nie ma za bardzo jak kupić, może niby na samym końcu wojny dostaniemy coś, o ile w ogóle coś dostaniemy. Coś czuję, że oni wystrychną nas na dudka. Ale kto wie? To ja proponuję w takim razie tutaj. O, mapka. Takim łukiem zmierzać do Londynu. Zobaczyć, co tu jest po drodze. I wtedy w Londynie na pewno możemy uzupełnić zapasy. Oczywiście chodzi mi tutaj głównie właśnie o paliwo. No i dobra, płyniemy. To ja wyłączę. <laughs> Albo może lepiej te terror. Aha. Dobra, dobra, dobra. Zaatakujmy. Muszę być blisko, żeby nie miała... O właśnie, o właśnie. Tu coś jeszcze było? Nieważne. Ja. Wolniej może. Pięknie. O, cudo. <laughs> Nie, no teraz będę dbał o ten terror. O, uderzyło! A, to z bliska też daje radę. Uwaga, uwaga, uwaga. Ew. No, takie blisko to to nie było. Ale jednak. Jeszcze jeden strzał. No i tyle. Co my tutaj mamy?
Ty, ty... Huh. Wziąć? Czy niech się rozpłynie? Wezmę. Mamy jeden zapasów. Baryłka roztopionej meduzy. Będzie czekała w ładowni jak kubek roztopionego księżyca. Pewnego dnia zjecie to. Albo być może to zje was. Mamy jeden zapasów? No i dobrze. Cały czas coraz więcej. Przez to, że ja tutaj zgarniam kolejne. Crab cake. Właśnie. Za odkrywanie nowych rzeczy ja dostaję doświadczenie. A, jedna sprawa. Przecież. Ja tutaj mam do pogadania. Z maskotką już gadaliśmy? A z kucharzem? Tak, tutaj mam właśnie sekret. Nawet dwa. No to lecimy. Increase your hearts, czyli nasze serca zwiększymy. Inspiruje, leczy, broni. Czasami pomaga przy testach przeciwko terrorowi. No dobra, nie mamy innej opcji, przynajmniej jedno weźmiemy. Aha, można wydać sekret, żeby zwiększyć serca, tyle że nie więcej niż pięćdziesiąt. No i pięknie. Tu jest coś, czego zupełnie nie rozumiem. Chyba po prostu ledwo co mówi. Zobaczmy. <laughs> Okej. Pięknie sobie pogadaliśmy. Ale może lepiej będzie gadał, jak spytamy się go, co chce robić w życiu. Patrzy prosto w twoje oczy. Moszelli. Powtarza to, tym razem wolniej. Morze Lili. Bardzo wolno oblizuje swoje wargi. Wreszcie musisz odwrócić wzrok. Morze Lili jest w wschodnio-centralnej części Podmorza. Dobra. <laughs> Czego chce od życia? Czy to oznacza, że on nas opuści wtedy? Wiem, że przy innym, którego można było mieć. Już nie pamiętam, kto to był dokładnie. Doktor chyba. Tak, to był chirurg, który wyglądał na dosyć takiego ogarniętego. Mówił, że właśnie chce gdzieś tam dopłynąć i tyle. Dobra, mamy statek piracki.
I, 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 i. Pięknie, pięknie, pięknie. Na razie nie zaatakował. Okej. Dobrze idzie, dobrze idzie. <laughs> Uuu, pojawił się następny. Chyba będziemy musieli zrobić jakiś manewr, żeby uniknąć walki z dwoma. Na przykład taki. Spędalać teraz. No, coś w tym stylu. O, włączył światełko. Dobra, dobra, dobra. On nie wie, gdzie my jesteśmy. Teraz już wie. A! O! Płyniemy i to jak? O! Fregata niby. Dobra, dobra, dobra. Teraz już nie płynąć do przodu, tylko się obracać za nimi. Albo delikatnie może. Ohohoho. <laughs> Jak to dobrze, że na rufie nie mają żadnego działa. <laughs> Staranować? O. No ledwo co już żyje. No i już. Zniszczyliśmy stateczek piratów. Co tam ma? O, jeden paliwa, zapasy i jakieś puzderko. Co tam w nim jest? O, sakwa, Dark Drop Coffee Beans, czyli ziaren kawy, jakiś Dark Drop. No dobra, sprzeda się. Jak tam tutaj? Wszystko w porządku? Trochę nadszarpnięty kadłub. <laughs> Jedna trzecia już padła. No cóż. Terror trzydzieści sześć. Okej. Dobra, płyniemy szybciej. Jak to wygląda w ogóle? Puścimy Gacka na zwiat. Czy to ma nazwę? Nie ma nazwy. Na południu jest Gaider's Mourn. Spoko. O, jakaś latarnia. Ociepli nam drogę. Oświetli też. Dobra, to na południe. Właśnie. Zobaczmy, gdzie dokładnie. A, chyba tutaj właśnie widzieliśmy. A nie, jeszcze dalej. Teraz Londyn jest na zachód. Okej, niech będzie. Podpłyńmy do tego. Tutaj widzę, że można wypłynąć. No, zobaczmy, co nas tutaj czeka.
Powoli kończy się paliwo. <laughs> Czyli stąd płyniemy bezpośrednio do Londynu. Bez światełek. Ze światłami to tak szybko właśnie mija nam. Każda kolejna beczułka. No i co my tutaj mamy? Stąpaj ostrożnie. Jakieś sklepy? Sklepy są. Można kupić, ale drożej. No dobra, to nie kupujemy. <laughs> W razie czego właśnie nam zapisano? E, to i tak nic nie zmieni. Te, tu są zapisy typu Diablo, że tak w zasadzie to, no, czasami się zapisuje i tyle. Nie można samemu zapisać, bo jak samemu zapiszemy, to stracimy taki piękny emblemat, że Invictus Token, że jestem mistrzem mojego losu i kapitanem mojej duszy. Dobra, co my tutaj mamy? Gaider's Mourn. Mourn jest stalagmitem wielkim jak turnia i u jej stóp nie ma żadnych bezpiecznych przystani. Cytadela korsarzy gnieździ się w połowie wysokości. Zawiły system wciągarek napina się i twój statek powoli unosi się z morza. Jego kadłub trzeszczy w proteście. Posiwiali marynarze jęczą i uczepiają się podpór pokładowych. Wyżej, wyżej. Teraz podmosze połyskuje poniżej niczym szkło. Dzieci wspinające się w szczelinach skalnych wiwatują i zatrważająco machają. Silnik wciągarek zwalnia i zawisasz przy pomoście, zaraz obok czerwonego pirackiego kutra. I teraz co możemy zrobić? Możemy spędzić wieczór w Arant Limpet. Mamy bardzo trudne zadanie. trzydzieści siedem procent szans sukcesu. No to nawet nie będziemy próbować. Eksploracja. Zapłacić wałęsającemu się dokerowi strategiczną informacją. Albo odmówić zapłaty. Jeszcze hmm, coś zablokowane? I ponownie. Hm, można by pozbierać informacje, ale mamy tylko trzydzieści procent szans na to, że nam się uda. Nie, słabo tutaj jest, strasznie słabo. To co? A na eksploracji coś się ciekawego wydarzy? Teren Mourn jest zaskakująco zróżnicowany. Jest pionowy, co prawda, ale jak tylko znajdziesz zwierzęce ścieżki i dróżki urwisów, możesz się po nim poruszać niczym po skalnym wrzosowisku, z dodatkową dozą ziejącej grozy.
Aha. Ho, ho. Co tutaj mamy? Dwa challenge, które... Uch, trzydzieści trzy procent i szesnaście procent. Yy, lepiej nie. Jedno zablokowane. Nie mamy niczego takiego. Jeszcze spróbować... Chyba nawet nie możemy uciec stąd teraz. Dobra, zobaczmy. Kto spróbuje? Kto kupuje? Mieszanka zapachów jest jak nic, co sprzedają w Londynie. Spróbuj grillowanych troglodycich krewetek. Wielkie i blade, a ich oczy gapią się pusto w twoje. Jednakże pachną na świeże. Aż zrobiłem się głodny. Krewetki. Jedna z moich ulubionych potraw. Tylko że no nie dość, że droga, to jeszcze trzeba zrobić. A jak kupić, to, to jeszcze bardziej droga. Nie są takie złe. Cierpkie i wyborne. Idziesz dalej, z radością przeżuwając. Straciliśmy pięć głodu? To tyle na teraz? A, aha. Znajdziemy historię następnym razem, jak będziemy w porcie. Okej. Straciliśmy dwa terroru. Mamy trzydzieści pięć. Cały czas rośnie. Właśnie, w Londynie trochę stracimy przez to, jak się przenocujemy. No. I znaleźliśmy jeden fragment. Jeden. Dostajemy bodajże, o właśnie, pięćdziesiąt za znalezienie jakiegoś nowego miejsca. Więc jeden to jest żałośnie mało. No i dalej. Co mamy w sklepach? Tak, to zapasy, a drugi sklep? Okej, nic tutaj ani nie kupimy, ani nie sprzedamy. Kompartment? A, na rufie możemy sobie zrobić właśnie taki ukryty przedział, <laughs> dzięki któremu jak przeszukują nas, czy nie przewozimy kontrabandy, to prawdopodobnie nie znajdą. Tak, ludzi będziemy przewozić. Dobra, to nie był żart. <laughs> Dobra, płyniemy w takim razie do Londynu. Tak szybko. Chyba bezpośrednio na zachód. Jeszcze puszczę Gacka. W sumie to będę puszczał go cały czas. O, pododajemy sobie. A, chyba tylko ostatni jest zaznaczony. A może i nie? Ekenrock? Tutaj nie byliśmy. Tutaj też nie? No zobaczymy. Abbey Rock. To to najnowsze? To to musi być to.
Dobra, to znaleźliśmy tak czy siak. Kto do nas strzela? O co chodzi? Lo. Halo. Terror rośnie. O, tutaj będzie mgła. Nieciekawie. Dobra, do Londynu trochę bardziej na północ. Puszczę gacka. Station trzy. Mutton Island. Okej. Desperate Measures. Bez paliwa nie dam rady. To to jasne? Ty jak płyniemy... Uch, w sumie? Może tutaj będzie coś? Jedną baryłkę kupię. Aha. Czyli to nieodwiedzone to niestety nie zostawia tutaj śladu. Tutaj gdzieś coś było jeszcze. No cóż. Dawaj. Tutaj można wypłynąć, prawda? Tak. O, sklepy. Paliwo za normalną cenę. Chyba. Dobra, to w razie czego kupię tylko jedno. Tak. I popłyniemy do Londynu na nim. Żeby nie wydawać za dużo naraz. No i co my tutaj mamy? Ognie na zboczu. Mutton Island. Quakers Haven. Kiedyś ta prosta wioska rybacka była częścią przedmieści Londynu, zanim upadł i wody do niego wkroczyły. Samotne wzgórze wzrasta za miastem. Drinki u Koka i Magpie. Jest tylko jeden dom publiczny na tej wyspie. Kok i Magpie słyną z lokalnego cydru i oczywiście owoców morza. Eksploruj wybrzeże i przygarnij nędznego moga. Mrau, mrau. Żółtooka, parszywa, srokata rzecz przelatuje wokół twoich kostek niczym łańcuch kajdan. Nigdy nie widziałeś, aby kotu tak szeroko otwierała się paszcza. Prawdopodobnie jest głodny. I co? Dostaniemy tego <laughs> nędznego moga. Ale będziemy musieli prawdopodobnie dać trzy zapasy za to. Ale my już mamy maskotkę. O. <laughs> Wynędzniały. Ten opis mnie nie przekonuje. <laughs> Dobra, co dalej? Pogadać z rybakiem i odwiedzić pagórek nad miastem. Przy czym przy pagórku mamy siedemdziesiąt pięć procent szans sukcesu. Wreszcie coś dobrego. Aha. Aha. Wymaga tego, żeby coś na nas czekało. Ale... Czy to jest ta historia, czy to jest historia, którą bym odblokował w Londynie? No cóż, zobaczmy. Nie ma zbyt dużo wiatru w Podmorzu. Jednakże wyspa Maton cierpi od niesamowitych podmuchów i uderzeń wiatru z niewytłumaczalnie lokalnego fragmentu pogody, a powietrze na szczycie wzgórza niesie interesujące zapachy. Smakując wiatr.